Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody toaletowej Chanel Allure Homme Sport. Zapraszam do oglądania. Tym samym odpowiemy sobie na pytanie, czy jest on w dalszym ciągu, w 2021 roku jest wypust, warty uwagi. Chanel Allure Homme Sport to drzewno-przyprawowe perfumy dla mężczyzn, zostały wydane w 2004 roku. Twórcą kompozycji zapachowej jest Jacques Polge. Nuty głowy to pomarańcza, nuty morskie, aldehydy i czerwona mandarynka. Nuty serca pieprz, neroli i cedr. Nuty bazy to fasola tonka, wanilia, białe piżmo, bursztyn, wetiweria i żywica elej. Jak to pachnie? Cóż, najprościej rzecz ujmując, to cytrusowo, aromatycznie, świeżo, przyjemnie i elegancko. Dla przystojnego, zadbanego i eleganckiego mężczyzny. Najlepiej sprawdzi się on wiosną, latem i wczesną jesienią. Najlepiej w ciągu dnia, ale moim zdaniem no też casualowo i do jeansów będzie jak najbardziej na takie specjalne okazje do koszuli pasował. Dużo osób porównuje go do Versace Pour Homme. Nie robiłem porównania ręka w rękę, ale tak z pamięci wam mogę powiedzieć, że nie są to identyczne zapachy. Widać, że były trochę inspirowane od Versace, to prawda. No ale generalnie moim zdaniem Chanel jest taki bardziej dopracowany, ma odrobinkę lepsze parametry i jest lepszy jakościowo generalnie, bo Versace jest trochę bardziej syntetyczny. Ale to już od Was zależy, jeśli macie do wydania 200 zł, to możecie kupić Versace, jeśli macie do wydania 400 zł, to możecie kupić Chanel. Stosunek cena-jakość: za 100 ml tych perfum zapłacicie około 400 zł, jest to ok. Nie jest to dobra cena, ale też nie jest jakoś specjalnie wygórowana, jest po prostu ok. Jeszcze taka ciekawostka. Jeśli bardzo dobrze to podświetlicie, to możecie zauważyć, ile jeszcze płynu Wam we flakonie zostało. Parametry tego zapachu. Aktualnie 2021 rok. Trwałość tak około 7,5 godziny z umiarkowaną projekcją. Czyli jest to wystarczająco. Nie jest to jakoś bardzo dobrze, ale nie jest też źle. Jest ok. Sam zapach oceniam na 7 na 10, czasami 8 na 10, bo nieraz potrafi się lepiej ułożyć. No i za całokształt też bym mu tyle mniej więcej dał. To byłoby tyle na dzisiaj. Widzimy się za jakiś czas w recenzji. Jeszcze będę trochę testował wody perfumowanej Acqua di Portofino Sail. Do widzenia.
Wejdź na grupę na Facebooku Wypachnieni oraz zasubskrybuj kanał.